Witam was widzowie w ósmym odcinku na polskim tartaku. Jak widzicie, tutaj leży bardzo, bardzo dużo drzewa, więc postanowiłem zatrudnić, znaczy wypożyczyć sobie maszynkę taką większych rozmiarów do wywożenia drewna. Tutaj jak widzicie las już jest posadzony, a tego lasu po tej stronie drogi wam nie pokazywałem i tej dróżki. Postanowiłem sobie zrobić taką dróżkę właśnie, żeby mieć w razie co do wycinki jak tam wjeżdżać. No i co, lecimy z pierwszym transportem. Ogólnie dzisiaj odcinek jest bardziej wywozowy. Właśnie. No i postanowiłem sobie wypożyczyć porządny sprzęt, żeby nie było lipy. Powoli tutaj, bo już leżałem tym zestawem, więc stwierdziłem, że lepiej trochę wolniej niż to potem stawiać. Ciekawe ile dostaniemy. O, jeszcze jakaś kolizja musi być, bo myślałem, że w coś uderzyłem po prostu. Powinno zebrać. Tak mi się wydaje, że sprzeda się tutaj. O, i całkiem... O, i nadal ocena środowiskowa kara. To nie wiem, czy to za długość tego drewna, czy jakby za... No i nie obyło się. Wypożyczony sprzęt, tego mi nie darują. Teraz będziemy sprzedawać świerk, ale obawiam się, że tutaj nie damy rady tego sprzedać, bo może być tak, że po prostu będzie za dużo tego drewna. Także widzimy się już, teraz będę świerka sprzedawał. Widzimy się, jak załaduję całą naczepę. Witam was widzowie z powrotem. Jak widzicie, jestem już po załadunku, także no grubo, grubo, ale będziemy musieli bardzo powoli jechać, bo jest wysoko teraz środek ciężkości. Ogólnie zestaw z deczka przeładowany, no ale mam nadzieję, że mnie nie podkablujecie do krokodylków. Będę musiał się tutaj nawrócić, bo będę chciał pojechać w dalszą podróż do Cieśli, ale to tu w tym wjazdku myślę, że damy radę. O, widzicie jak buja go? Muszę uważać. Dobra, powoli się prostuje. Spróbujemy no zawrócić na lusterkach. Myślę, że to będzie... Te lusterka nic nie pokazują, nie? Ale dobra, no idziemy jakoś. Łamie się przyczepa? Łamie się w nie w tą stronę, co chce. Super. Teraz powinno być. Dobra, no i teraz leci w tą stronę, co chce.
No i teraz to idzie. Zawracamy i lecimy do cieśli teraz. Dobrze, że deszcz nie zaczął padać, bo tak to byśmy mieli tak ciężkie warunki, że mógłbym się zakopać. Musimy to przed deszczem stąd odjechać, bo jak zrobi się tylko mokro, to będziemy mieli problemy. O, już? Już nie ma siły. Trochę mu zwiększę obroty, bo ciężko ma. Coś pasy chyba nie trzymają. Muszę wyjść zobaczyć. Bo tak jakby te drzewo na górze się trochę... O, teraz jakby je spięło, dobra. Lecimy stąd. O, tutaj jeszcze na środku drzewo jest super. Się władowałem. Nie no, ogólnie chyba potrącą mi za te wypożyczenie tego Volvo. Ogólnie widzowie, na ostatnim odcinku tej polskiej serii, co prawda to też jest polska seria w teorii, zapytałem was, jakich zmian byście chcieli w łańcuchach produkcyjnych. Także podtrzymuję i zapraszam was, abyście sprawdzili moją kartę społeczności i tam odpowiedzieli na pytanie, jakich zmian oczekujecie właśnie w kwestii właśnie łańcuchów produkcyjnych. Dobra, nie piłujemy go, już lecimy. Teraz na prostej to można się rozpędzić. Dobra, i tutaj na spokojnie. Muszę też się wyciągnąć. Dobra, wymuszę mu. Trochę jak w Eurotrucku się teraz poczułem. Widzowie, taki mały leak dla was. Patrzę na ten zestaw i nie wiem, czy z czasem nie będziecie jeszcze kolejnego odcinka z nim widzieć, bo po prostu chyba kupię tą ciężarówkę z czasem. Oczywiście nie teraz, ale po prostu piękny zestaw. Na razie oczywiście to jest wypożyczona, więc będę musiał oddać, ale stwierdziłem, że jak mam tyle drzewa, no to muszę po prostu. Dobra, tutaj na spokojnie, powolutku.
O, coś tam hacze? Nie, no właśnie. Jakieś te kolizje tu są duże. Dla takich sprzętów to jest niedobrze, że są takie duże, bo tu każdy centymetr trzeba... O! Nie no, zaraz mnie postawi. Dobra, muszę to sprzedać chyba tak, bo po prostu... O nie! Tego nie widzicie jak coś. Wcale nie wywróciło ciężarówki w ogóle. No już mam problemy. Aha, jeszcze super, że mi sprzedało tylko 6000, nie? Dostałem. Także tak, widzimy się, nie wiem, pewnie na innym skupie, bo po prostu tutaj nie dostałem kasy, nie wiem dlaczego. Możliwe, że już jest po prostu zapełniona fabryka. Witam was, widzowie, z powrotem. Lecimy z tym drewnem tutaj na moją produkcję. Kupiłem tartak i będę robił deski, także otwieramy biznes, dlatego też tak mało pieniędzy, jeszcze pożyczkę musiałem wziąć na moim koncie. O, jeszcze pociąg jedzie. Nie róbcie tak. Mi się spieszy. Już możecie mnie do prokuratury podać. O, już nawet się utworzyły deski. Mam nadzieję, że tutaj to się sprzeda w końcu. W tej mojej produkcji. Znaczy sprzeda, no. Pieniędzy za to nie dostanę w sumie. Także widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, to możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszej pracy. No i co, teraz zobaczymy, czy to sprzeda mi się, znaczy rozładuje, czy nie. Ojej, no i nadal nie. No ale dobrze. To już tutaj zostawię tą ciężarówkę na razie, albo przewiniemy sobie jeszcze trochę, żeby właśnie trochę tego rozładować jeszcze jak najwięcej. O, jeszcze deszcz przyszedł. Myślę, że następny odcinek będzie już na wiośnie. A dlaczego na wiośnie? To dowiecie się dopiero w przyszłym odcinku. Nie mogę już sprzedać niestety. No to co, do następnego, cześć.